Cześć, jestem Wix i dzisiaj wchodzimy na język indyjski. I za chwilę wam powiem, co się dzieje. O Jezu. A tu dawno nie byłem. Spoko enchant. Dobra, tak czy siak. Po pierwsze, zmieniam nazwę serii. Nie będzie się nazywał Minecraft Indyjskie Słowa, tylko Minecraft po śląsku. Znaczy i tak jest po polsku jak na razie łuk, ale za chwilę to zmienimy, poszukamy śląskiego. Jezu, ale mi to długo zajmie. Muszę to chyba wyciąć. Dobra, jest tu gdzieś śląski. Jeśli nie będzie, to nie zmieniam na śląski. Pominąłem śląski, nie wiem. Limburg? Indo, India. <laughs> Pamiętam, jak to jeszcze miałem. No, teraz zmieniam serię na Minecraft Galego, jak Galileo. To jest France. Uuu, może na to zmienię. Zmieniam to, jeśli nie będzie śląskiego, to będę miał po takim języku. Dobra. Śląski. Chyba nie znajdę. Oh no! O, no! O kurde. Dobra. Zmieniam serię. Nie będzie się nazywała. W ogóle jak jest łuk. Arts. P, o Jezu. Dobra. X pochodnia. Torch. Paul Roti. Netherrack. Brugge. Brugge. Dobra, dobra. Zmieniam nazwę serii, nie będzie się nazywało Minecraft Indyjskie Słowa, tylko Minecraft po francusku. Dobra. No to gramy. Mam strzały do arts. Mam. Spoko. Dobra. Co dziś będziemy robić? Oprócz tej wielkiej zmiany, dam to na tytuł odcinka, to jeszcze dzisiaj będziemy robić bardzo trudną rzecz za cobble. Aha. A mianowicie gram tu strasznie długo. Ej, co tu jest? Tu są puste tabliczki. Czy te tabliczki tu były i spłynęły? Czy ja je zrobiłem? Co jest? Nie wiem. Chyba zrobiłem. Dobra.
Będę robił te wszystkie rzeczy na tablicy. Także stajnia, zniszcz stary dom, wielka farma, wielki blok ziemi z trawą, posąg widzowie. Przyprowadzić. Dobra, zrobię to, zrobię to. Przyprowadzić konie oraz stajnię. To zrobię przyprowadzić konie, bo mi się i tak przyda. A, no, tą chmurę w końcu zdecydowałem, że ją wysadzam, więc sprawdzę, czy mam TNT tak w ogóle. A w ogóle to ja gram. Dobra. To Facil to jest łatwy. Na razie gramy na tym. Ło. Quite the new till. O jest. Dobra. O, ło, ile ja mam TNT, skąd ja to mam w ogóle? Dobra. Bierzemy sobie to, bierzemy sobie to. Bierzemy sobie to. I oczywiście, jakie imię? Weźmy może Gustaw. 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 No i git. Także idziemy po konika. Tam gdzieś go odłożyłem ostatnio. Takiego konika znalazłem właśnie po to zadanie. Ja go nie przyprowadzałem, bo miałem na odcinku to zrobić. No i to zrobię. Ale ładny jest ten mur. Ładny ten mur, tylko szkoda, że tu tak ciemno. Tak, jest tu, jest tu, jest tu. Dobra. Także Rafał. Znaczy Gustaw, Gustaw, jaki Rafał, sorki, sorki. Ej. Gościu. I tak cię siodłam. Weź mnie lub. No, bo cię strzelę. Jezu, ale uparty koń. Co jest? Ej no, gościu. Może to trzeba. Zerwać linę trzeba. Dobra, idziemy. Chwila, moment. O Jezu, popatrzyłem się, bo duży grad pada. I bardzo ładny. Także, dobra, mój konik. Idziemy sobie, zenchantuję mu może jeszcze tą zbroję. Ciu! Co jest? Nie mogę tu przejść, ale beznadzieja. W ogóle jak ten koń wygląda z boku? Ja sobie zobaczę, dawno konia nie widziałem w takiej zbroi, więc nie pamiętam. Ale tu ładnie jest, tylko ładna polana. W sumie tylko tu, bo tu już jest brzydko jak nie wiem co. Dobra.
Jakiś płotek? Trzeba było chyba tamten wziąć. Ale nie pomyślałem, co to jest? Taint. Oj. Jejku, no nie, nie znam tych. Co to są za trudne? Dobra, gościu, gdzie ja cię mogę przypiąć? Ej, ładny naprawdę. Dobra, poszukam jakiegoś płota. Ej, no kurde, bo on za chwilę zniknie. Co jest? O, dobra, jest płot. Dobra, i dam mu name tag. I mamy Gustawa. Dobra. Jest git, jest git. Teraz tylko, żeby nie umarł. Się boję, że umrze. Dobra. Stajnie. Z czego mu zrobimy stajnię? Stajnię mu możemy zrobić. Dobra, może dziś nie zrobimy mu stajni. Ale no, skreślę sobie tamtą tabliczkę. Have an pire. <laughs> To brzmi jak jakieś warzywo. <laughs> Dobra. Już tu była. Pójść na wyprawę, skończyć dom, zrobić kolejne stary dom. Przyprowadzić konia, wystarczy mi jeden koń. Dobra. Pójść na wyprawę, ulepszyć farmę kur, dokończyć mur, napis X, most do kolei, Nether. Do Netheru już poszłem. Także kilofu nie mam. Wielki blok ziemi z trawą, stajnia. To zniszcz stary dom, wielka farma. Dobra, ulepszę farmę kur. W sumie i tak jest moja farma kur brzydka, więc ją ulepszę w tym czasie. Nie wiem jak, ale jakoś ulepszę. Na pewno będzie ładniejsza. To już jest pewne. Ustawię sobie tu spawn pointa. Uuu, złoto, złoto, złoto. Już wiem, po co mi się dziś przyda. Dobra. Dobra, ustawiony punkt. Potion de Rapertion de Fini. O jest. O, co to za długie? Nie, no nie, no ja tego nie przeczytam w życiu. Co jest? Co oni robią? Wymyślałem jakieś nazwy trudne.
Hiszpanie chyba. Nie, Hiszpanie? Nie, Francuzi. Oj, wiecie, że w Francji jest ślimaki. Ja kiedyś nie wiedziałem. Dobra, podłogę zrobimy koniowi z tego. Ale to później. Teraz zajmujemy się kurami. Kury, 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 kury. Albo... Ja w sumie to zrobię im z tego. Stajnię zrobię z tego. Jedź tu, Gustaw, bo cię zabiję, jak umrzesz. Czemu mamy tak dużo tych zbroi? Ojej. Dobra, złotko się przyda. Uuu, ale ja mam dobrą wędkę. Nawet sobie nie zdawałem sprawy. Ale Jezu, ale naprawdę długo tu nie grałem. Co jest? Nawet zapomniałem, że mam taką kozacką wędkę. Nie no. Gram tu, gram tu, gram tu. Teraz już tu gram i będę grał. Biorę cegiełki i bierzemy. To bierzemy i to bierzemy i <laughs> co jeszcze? I koniec pomysłów. Zrobić ci podłogę z liści. Zrobię podłogę z liści. Dobry pomysł. Brzmi jak dobry pomysł. To jest głupi pomysł, ale gadam jakieś bzdury, nie ma. Chyba to. Na razie to ja szukam jakichś nasion. Widzimy się, jak już znajdę nasiona. Jezu, kurde, dobra, nie mogę znaleźć nasion, idziemy dalej. <clears throat> O, tu jest dużo. Ta jest niepotrzebna, to też wybuchnę raczej, bo jest beznadziejna. Rekul i tranchant. Tranchant to jest, brzmi jak enchant. Tranchant to jest chyba odrzut 2, a rekul to jest chyba uderzenie. Coś takiego chyba, tak, nie wiem, tak mi się wydaje. Pierwszy raz w życiu to słyszę. Nie, łuk bym wyrzucił, ja jestem głupi. Kurde, ja znam lepszy sposób na zabijanie tych kur. No, widzicie, giną. Ja sobie tu stoję.
To! Kurde, kurde. Mu nie wejdą. Kurde no. Spadaj, żuliksie. Nikt cię nie lubi. Dobra, mam totemik jakiś. Idę go odłożyć. Fajnie nawet w sumie. Mam ten. Czy źle, że mam klątwę Omena, czy jakoś tak. Ale fajnie, że mam ten sztandar. On jest git, naprawdę. Może ja sobie go powieszę tu. O, no i git, wsior. A nie, no na serio. A się panicznie wystraszyłem tych. Ale na szczęście, no. To była tylko mała grupka i ich już tu nie ma. Mam dobre enchanty, tak czy siak. Ja odłożyłem łuk? Nie, nie odłożyłem łuk. O jest. Dobra, tak czy siak, nie zajmujmy się głupimi pillagerami. Wyjdźcie pillagerowie do jakiejś wioski, a nie do mnie. Ja was nie lubię. Jesteście nie fair, nie mili. Ja tu robię ważne rzeczy. Dobra, widzimy się, jak zabiję te kury, bo kurde. Ile można zabijać kur? Dobra, musi ich tu być jak najmniej. To chwilkę zajmie, ale spoko. Spokojnie, spokojnie. Ładnie. Naprawdę tu ładnie. Kiedyś myślałem, że to jest najbrzydsze miejsce, jakie widziałem normalnie. Teraz to jest nawet tu ładnie. Przepięknie. Tak jakby. Dobra, my idziemy w przód, idziemy w przód. O, a tam farmę kur nawet mam. Totalnie o niej zapomniałem. Dobrze, a więc...
Ulepszyć farmę kur. Robione. Teraz skończyć dom, zrobić koleje, stary budynek, McDonald's, farma drzew, zrobić nowoczesny wieżowiec and posąg widzowie, pójść na wyprawę. Napis Wix sobie zrobię. I będzie gdzieś tu wysoko. No i napis będzie gdzieś tu, czekajcie, mam tu takie małe, mniejsze tego. To będzie gdzieś tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. To jest już V. Teraz I. Raz, dwa. Teraz tu idziemy. Raz, dwa, trzy. Mniej więcej tak. Ale to nie może się dotykać, więc tu będzie. To będzie wtedy I. No i jeszcze X. V, I, no jeszcze X tylko. Idziemy po X. X będzie brzydkie, ale no trudno. Tak, tak. Teraz tam musimy wejść. Okej, niszczymy to. No i wychodzi nam znakomity napis. I X, V i X.
Dobra, zrobiliśmy ten napis Wix. Mniej więcej. Tylko chwila, żeby był napis Wix. O Jezu. Jak już myślę i podejrzewam, ile będę czasu to montował, znaczy montował, ile będę czasu to edytował, to chyba myślę, że wrzucę ten odcinek dopiero jutro. Nie dziś, tylko jutro. No, czyli dziś to jest wtorek, ale jutro no to będzie środa. Znaczy w środę. Dobra, wiecie co? Ja już tego nie zrobię na odcinku. Zrobię to na odcinku, gdy dokończę, znaczy na kolejnym odcinku już będzie zrobiony ten napis Wix. I na kolejnym odcinku też będzie druga część zrobienia tego. Więc no, trzymajcie się, widzowie. Myślę, że film wam się podobał. Trochę nudny, ale no. Eluwina.